Cześć, witaj na moim kanale. Jestem położną i certyfikowanym doradcą laktacyjnym, mam na imię Kamila i w tym filmie opowiem Ci, dlaczego niektóre dzieci odrywają się od piersi podczas karmienia, odpychają, denerwują, złoszczą i po prostu te karmienia przerywają, co sprawia, że manifestują zachowania, które dla mam stają się coraz to bardziej i bardziej frustrujące. Zapraszam. Na otarcie łez na początek pocieszająca informacja. Większość z tych przyczyn, które powodują takie zachowania, są do rozwiązania na jednej, dwóch wizytach po wdrożeniu kilku prostych zaleceń. Każdy przypadek jest indywidualny, więc te zalecenia też dobieramy indywidualnie. U większości z Was laktacja i karmienie będzie przebiegała fizjologicznie, więc nawet jeśli takie trudności się pojawią, będą wystarczyły po prostu krótkie i proste zalecenia do wdrożenia. Przejdźmy więc do tych najczęściej spotykanych powodów, które obserwuję na wizytach, czy to tych online, czy stacjonarnych, bo zgłaszacie się z różnymi problemami z różnych zakątków świata i jakoś pomóc Wam trzeba, przynajmniej się staram. Tak więc pierwszym powodem jest hiperlaktacja. Hiperlaktacja to takie zjawisko, kiedy masz po prostu za dużo pokarmu i nie mówimy tutaj o nawale mlecznym, który jest w pierwszych dobach i wtedy zawsze jest za dużo pokarmu, natomiast o takim zjawisku, które po prostu zostaje z nami przez większość karmienia piersią czy na stałe. E, hiperlaktacja, za duża ilość pokarmu. Dziecko nie jest w stanie go spić, mimo że znaki efektywnego karmienia piersią są spełnione. Czyli pokrótce dziecko najada się, dobrze przybiera na masie ciała, dobrze się wypróżnia i siusia. Co ta hiperlaktacja powoduje? Powoduje, że ta pierś jest tak pełna, że gdy dziecko przystawia się do piersi, to nie dość, że leci mu z bardzo dużym ciśnieniem, to jeszcze bardzo duża ilość pokarmu. Trochę tak, jakbyśmy mieli napić się Coca-Coli, ale najpierw wstrząśniemy butelką, a dopiero potem zaczynamy ją pić. Takie karmienie może być dla dziecka trudne, zwłaszcza w pierwszych tygodniach, kiedy jeszcze ma malutką buźkę. No i może powodować u niego dyskomfort, ból, strach przed zakrztuszeniem, zakrztuszenie, dlatego właśnie zaczyna odpychać się od piersi i przerywać karmienia. Hiperlaktacja może mieć różne podłoża, między innymi hormonalne, no wynikające z Waszych różnych chorób, dlatego też wnikliwie pytamy o różne rzeczy na wizycie podczas wywiadu, które nakierowują nas na to, czy rzeczywiście jest tendencja do hiperlaktacji i czy możemy coś z nią zrobić. Drugim powodem może być no, niewiedza i strach, czyli niepotrzebne, nadmierne używanie laktatora, kolektora pokarmu, czy odciąganie nawet ręczne, które powoduje, że piersi są przestymulowane. Dlatego zawsze podkreślam, że w karmieniu piersią, jak i w pielęgnacji dziecka czy przy porodzie najważniejsza jest profilaktyka i wiedza, co mam zrobić, żeby nie dopuścić do powikłań. Staramy się zminimalizować ryzyko wystąpienia właśnie tych trudności poprzez edukację.
Kolejnym powodem jest coś bardzo podobnego, czyli hiperaktywny wypływ pokarmu z piersi. Wcale nie musisz mieć za dużo pokarmu, możesz mieć go w sam raz, a możesz nawet go mieć za mało. Twoje dziecko wcale nie przybiera dobrze na masie ciała, nie robi odpowiedniej ilości siku i kupek lub wymaga dokarmiania, ale podczas karmienia piersią, zwłaszcza na początku, kiedy jest odruch oksytocynowy wyrzutu pokarmu z piersi, dziecko zaczyna manifestować takie nerwowe, agresywne zachowania lub wręcz odpycha się od piersi. Charakterystyczne przy hiperaktywnym wypływie jest to, że dziecko zachowuje się w ten sposób tylko na początku karmienia lub gdy pierś jest mocno przepełniona, czyli najczęściej po nocnej dłuższej przerwie, kiedy wstajecie rano na pierwsze karmienie. Tak większość z Was relacjonuje, że wtedy to karmienie jest najtrudniejsze. Kolejny powód, niedobór laktacji, czyli po prostu zbyt mała ilość mleka. Masz normalny wypływ pokarmu, nie jest on nadmierny, nie ma tutaj żadnej hiperlaktacji. Dziecko fajnie pije przy piersi, ale tylko przez dwie minuty albo trzy, a później zaczyna się denerwować lub jest tak mała ilość pokarmu lub jego brak z uwagi na różne powody, o które także pytamy na wizycie. Mogą to być także zaburzenia hormonalne lub wywiad, to co się działo tuż po porodzie, też ma na to wpływ na ilość pokarmu w najbliższych tygodniach. No to jeżeli pokarmu jest mało, a dziecko jest głodne, to przystawiając się do piersi zaczyna intensywnie ssać, o tyle o ile jeśli zacznie mu lecieć z tego pierwszego wypływu oksytocynowego, który pojawia się po około pół minuty do dwóch minut od kiedy dziecko zacznie ssać pierś, no, dziecko jest spokojne, przełyka, jest usatysfakcjonowane. No, ale zaczynają się schody w momencie, kiedy tego pokarmu już w piersi nie ma lub jest go tak mało, że dziecko musi ruszać tą buźką po kilka, kilkanaście razy, żeby w ogóle zrobić łyczka. I wtedy właśnie też może manifestować takie zachowania odrywania się, odpychania od piersi e, i pokazywania, że jest po prostu wściekłe. Kolejnym powodem może być refluks niemowlęcy, czyli taka rzecz, która jest fizjologiczna u dzieci, nie jest to stan chorobowy. Refluks, cofająca się treść, mleczko, która może cofnąć się dotąd, może cofnąć się do jamy ustnej, może cofnąć się i dziecko uleje, a czasem nawet uleje nosem, jeśli się dużo naje lub gdzieś tam przewijaliśmy po karmieniu, czy dziecko się prężyło, bo chciało zrobić bączka czy kupkę, to może nawet dojść do ulania. I ten refluks ma co do siebie, że on często się pojawia, tak? Czyli dziecko albo często nam ulewa, albo często widzimy, że coś tak jakby przeżuwało, jak leży na pleckach, no ta treść się podnosi. I przy refluksie, jeśli szybko leci pokarm, dużo jest tego pokarmu, dziecko gwałtownie napełnia żołądek, no to objawy refluksu się nasilają i zaczyna się takie błędne koło. Dziecko chce jeść, potrafi spijać, ale tu się cofa, a tutaj wchodzi. No i zaczynają się schody. Dziecko może czuć dyskomfort, uczucie zakrztuszenia, może nawet czuć bolesność, dlatego też zaczyna odrywać się od karmienia, może chwilę pisnąć, krzyknąć, za chwilę się uspokaja, znowu się przystawia, no i te karmienia właśnie tak nerwowo wyglądają. Też nie do końca powinno tak być, więc wtedy staramy się wdrożyć zalecenia, które od doradcy laktacyjnego otrzymaliśmy. Kolejnym powodem, który mam nadzieję nie będzie się już zdarzał albo będzie się zdarzał niebywale rzadko z czyjejś po prostu niewiedzy i braku robienia aktualnych kursów, szkoleń i tak dalej, to zmuszanie dziecka do przystawiania do piersi w szpitalu w pierwszych dobach. Kiedyś była taka praktyka, że kiedy dziecko nie umiało złapać piersi, no to przytrzymywało się mu główkę przy tej piersi, mocno dociskało, zwłaszcza wcześniaki czy jakieś takie śpiące dzieci z żółtaczką. No i o tyle, o ile udało się, że to dziecko tą pierś złapało, tyle jak mama wychodziła do domu, to część z Was zgłaszała się z problemem: moje dziecko nie chce w ogóle przystawić się do piersi, reaguje, jakbym go, brzydko powiem, ze skóry obdzierała. Tak, bo wytwarza się taka, no nazwijmy to mini trauma z tego przymuszania do przystawiania, tak? Czyli rezygnujemy z takich zachowań agresywnych, forsownych, dociskowych i jeżeli ktoś proponuje nam taki sposób przystawienia w szpitalu, to ja nie zgodziłabym się. Tylko nie mylmy tego z tym, że trzymam malucha przy piersi i mam na przykład małą pierś, dziecko szuka intensywnie i ja delikatnie przybliżam główkę dziecka. To jest coś innego niż dociskać je mocno i zmuszać je i przytrzymywać, dopóki nie złapie, tak? Czyli my możemy przybliżać główkę, nie bójmy się tego, jeśli położna będzie to pokazywała, czy doradca laktacyjny, to jest ok i u niektórych dzieci, u niektórych figurach, biustach po prostu jest to po- potrzebne czy przydatne, zwłaszcza w pierwszych tygodniach po porodzie, kiedy jeszcze ten noworodek tutaj po prostu jak szalony szuka, ale nie wie do końca gdzie. Natomiast nie wciskamy, tak samo nie karmimy butelką, forsownie, na siłę. To są karmienia, które mogą powodować właśnie potem takie trudności. Kolejnym powodem może być po prostu katar, infekcja u dziecka. Podczas infekcji, no tak jak dzieci już nawet też starsze, są takie, wiecie, niespokojne, albo bardziej śpiące, albo niespokojne, nerwowe. Natomiast to, co powoduje nerwowość przy piersi, no to głównie katar i zatkany nos. Także najpierw udrażniamy nosek, tak? Pozbywamy się wydzieliny, pozbywamy się obrzęku, a dopiero później staramy się przystawić malucha do piersi. Kolejną przyczyną, bardzo ciekawą, na którą tak naprawdę nie ma jakiegoś złotego sposobu i rady, jest ciekawość świata. Tak, niemowlaki, gdy już zaczynają być troszkę starsze, trzeci, czwarty, piąty, szósty miesiąc i dalej, no to w momencie, kiedy ktoś klaśnie, otworzą się drzwi, ktoś zatrąbi, przejedzie pogotowie, jest włączony telewizor, ktoś zadzwoni na kamerce na WhatsAppie, przejdzie pies na smyczy, to jest naprawdę świetny dla nich czas do tego, żeby wykręcić głowę aż za mamę albo obrócić ją w jedną stronę, w drugą. Czasem nawet nie chcą przerwać karmienia piersią, chcą i spojrzeć, i dalej się karmić, więc zaczynają zaciskać sutka i ciągnąć go do tyłu. Wtedy staramy się dziecku Przybliżyć delikatnie główkę i takie karmienie przerwać, tak? Na takie zachowania, zwłaszcza jeśli nas to boli, no nie pozwalamy. Ta ciekawość świata, no jedno dziecko mają bardziej wzmożoną, drugie mniej, czyli jedno interesuje się światem poza karmieniem piersią, a niektóre dzieci no, są po prostu takie ciekawskie, takie niecierpliwe, takie podekscytowane różnymi czynnikami zewnętrznymi, że w trakcie karmienia potrafią przerywać to karmienie kilka, nawet kilkanaście razy. Na to nie ma jakiejś złotej rady, poza tym, że staramy się karmić w miejscach wyciszonych, gdzie nie ma dużo bodźców, gdzie nikt nas nie rozprasza, nie mówi do nas, czyli najlepiej w domu, w sypialni, ale wiadomo, że czasem jest to trudne, zwłaszcza kiedy jesteśmy na zewnątrz, więc także staramy się wybrać jakieś miejsce w parku, gdzie jest cicho, tak? A jeśli jest to niemożliwe, no to po prostu musimy e, przeczekać te zachowania dziecka. Jeśli podoba Ci się mój kanał i treści, które tworzę, możesz postawić mi kawkę w moim Buy Coffee To, które podlinkowane jest w opisie filmu, lub możesz na przykład udostępnić jeden film na swoim Facebooku lub wysłać do kogoś, kto spodziewa się dziecka lub ma dziecko, bo jest to dla mnie duża forma takiego no, odwdzięczenia się i docenienia też mojej pracy, którą wkładam w tworzenie filmów. Kolejnym problemem takiego odginania się przy piersi, odrywania, przerywania karmienia, i to już jest taki naprawdę wzmożony, wzmożony objaw, że dziecko bardzo się wygina, wręcz mamy wrażenie, że wygina się po prostu w kształt banana, tak, w drugą stronę. Czyli jak dzieci są skulone w kuleczkę, to ono wygina się na maksa tak lub tak. To może być na przykład nieprawidłowe napięcie mięśniowe, tak? Mówimy głównie o wzmożonym napięciu mięśniowym. Czasem też może być słaby brzuszek, czyli słabe mięśnie brzucha, może być jakaś przepuklina, no i coraz bardziej skraca się taśma tylnia. Żeby Ci to zobrazować, pokażę na sobie. Jeśli coraz bardziej dziecko wygina się w ten sposób, no to znaczy, że najpewniej skraca mu się taśma tylnia, a rozciąga się przód, tak? Różne mogą być tego powody. Na pierwszy rzut oka ciężko stwierdzić, co było pierwsze, <laughs> jajo czy kura, ale czasami pewne objawy wywołują się wzajemnie, czyli na przykład refluks może wywołać wzmożone napięcie mięśniowe lub wzmożone napięcie mięśniowe może potęgować objawy refluksu, dlatego staramy się na dzieci spojrzeć indywidualnie i dobrać zalecenia stricte do Twojego malucha. W takich przypadkach oprócz doradcy laktacyjnego będzie potrzebna pomoc czasem neurologopedy, ale na pewno fizjoterapeuty lub osteopaty. I to będzie taka dłuższa opieka, która będzie wymagała regularnych spotkań lub Twoich ćwiczeń z dzieckiem. Aby minimalizować ryzyko wystąpienia nieprawidłowego napięcia mięśniowego i wad postawy w starszym wieku, ważne jest, aby wprowadzać prawidłową pielęgnację dzieci, czyli nie taką po staremu, ale oczywiście każdy robi tak, jak uważa, bo są zwolennicy i przeciwnicy. To są właśnie te metody pielęgnacji, podnoszenia, noszenia, przewijania, głównie poprzez takie rotowanie, dociskanie, których uczymy na kursach szkoły rodzenia, tak, czy na edukacji przedporodowej, ale uwaga, Nie zawsze te techniki będą Wam pokazywane w szpitalu czy na edukacji przedporodowej, bo dany personel też musi być w tym zakresie przeszkolony, a nie każdy się szkoli. Więc to jest taka informacja, którą no, musicie zabrać ze sobą i obserwować, tak? Musi to być ktoś, kto rzeczywiście aktualizuje tą wiedzę medyczną. Ale co zrobić, jeśli ja jestem w ciąży i chciałabym uniknąć takich sytuacji, zminimalizować ryzyko jakichkolwiek powikłań typu zapalenie piersi, zastój pokarmu, niedobór laktacji, hiperlaktacja i tak dalej? To przede wszystkim edukacja, no bo musimy zastosować profilaktykę, czyli musimy się tej profilaktyki nauczyć. Jak tego malucha przystawiać, jakich zachowań unikać, jakich gadżetów nie stosować niepotrzebnie i tak dalej, i tak dalej. No i do tego po prostu jest potrzebna edukacja, więc albo wybieramy położną środowiskową, do której od dwudziestego pierwszego tygodnia ciąży uczęszczamy na zajęcia, ale ważne, żeby poczytać opinię o tej położnej, bo to musi być osoba, która aktualizuje wiedzę medyczną. Niestety jeszcze idealnie w naszym kraju nie jest. Są położne, które świetnie są przeszkolone i naprawdę mają taką aktualną, fajną wiedzę, że no szacun. Jak idę na wizytę laktacyjną, to widzę, że pacjentka jest dobrze przygotowana. No a czasami po prostu niestety tak nie jest, więc to już tutaj musicie dogłębnie zaczerpnąć wiedzy. Zapraszam Was do mojej szkoły rodzenia lub jeśli potrzebujecie indywidualnie się spotkać, to na takie spotkania online lub w Opolu, które podlinkowuję w opisie filmu. Pewnie zastanawiasz się, czy taka szkoła rodzenia online lub wizyty online mają sens. Zachęcam Cię do obejrzenia filmiku Wizyta laktacyjna online, w którym ja tłumaczę, jak się do takiej wizyty przygotować. Prowadziłam szkołę stacjonarną, prowadziłam szkołę online, prowadziłam szkołę online na żywo i w formie nagrań i wiem, że najczęściej tą, z której korzystacie, to właśnie ta w formie nagrań z długim dostępem, dlatego też ta szkoła rodzenia jest z dostępem na trzy miesiące i oczywiście z możliwością zadawania pytań. Pamiętaj, żeby przed zakupem danego kursu lub pojedynczego modułu sprawdzić w opisie, czy jest możliwość zadawania pytań, bo nie każdy kurs zawiera taką możliwość. Pamiętaj, że większość problemów laktacyjnych są problemami przejściowymi, z którymi możemy sobie szybko poradzić, tak więc nawet jeśli jest Ci teraz ciężko, to za jakiś czas prawdopodobnie nie będziesz pamiętała, że jakieś problemy wystąpiły. Trzymam za Ciebie mocno kciuki, do zobaczenia.